Zadanie dwudzieste trzecie. Punkty K o współrzędnych cztery i minus dziesięć i L o współrzędnych B i dwa są końcami odcinka K L. Pierwsza współrzędna środka odcinka K L jest równa minus dwanaście. Wynika stąd, że B, czyli współrzędna x-owa punktu L, jest równa minus dwadzieścia osiem, minus czternaście, minus dwadzieścia cztery lub minus dziesięć. Żeby wyznaczyć współrzędną x-ową punktu L, musimy skorzystać ze wzoru na środek odcinka. Wzór ten, jak widzisz, jest tutaj zapisany po prawej stronie tablicy w zielonej ramce. I teraz zastanówmy się, co my mamy powiedziane w zadaniu. W zadaniu mamy powiedziane, że pierwsza współrzędna środka odcinka, czyli ja tutaj zakładam, że pierwszą współrzędną jakiegoś punktu jest współrzędna x-owa. Czyli z tego wzoru tutaj na środek odcinka ja wyciągam tylko i wyłącznie wzór na obliczenie współrzędnej x-owej środka odcinka. Czyli tutaj zapiszę, że X K, czyli współrzędna x-owa punktu K, dodać X L, czyli współrzędna x-owa punktu L, dzielone na dwa jest równe minus dwanaście. I teraz takie równanie należy rozwiązać, ale jeszcze wcześniej zrobimy podstawienie. Zobacz, że współrzędna x-owa punktu K ma wartość cztery, czyli ja tę czwórkę podstawiam tutaj pod x do tego równania. Czyli otrzymuję tutaj cztery dodać X L dzielone na dwa jest równe minus dwanaście. Teraz takie równanie muszę uprościć, mnożąc je obustronnie przez dwa. Na tej podstawie otrzymuję tutaj cztery, dodać współrzędna x-owa punktu L jest równa minus dwadzieścia cztery. I teraz tak, X L zostaje po lewej stronie równania, natomiast czwórkę przenoszę na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Na tej podstawie otrzymuję tutaj minus dwadzieścia cztery minus cztery, czyli współrzędna x-owa punktu L jest równa minus dwadzieścia osiem. I tak jak sobie powiedzieliśmy, współrzędna x-owa punktu L, to co zresztą też widać jest w zadaniu, jest równa liczbie B, czyli ja tutaj mogę na razie to sobie zamienić stronami i teraz pod X L podstawiam tę wartość, którą tutaj wyznaczyłam. Oznacza to, że B jest równe minus dwadzieścia osiem, czyli tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.
W tym odcinku, w tym materiale to już wszystko. Serdecznie dziękuję Ci za uwagę. Pamiętaj o subskrypcji kanału, lajkowaniu filmów. Zapraszam Cię w ogóle na mój kanał Matematyka Ilona Bednarska. Zapraszam Cię także na mojego bloga ilona bednarska kropka p l. Pamiętaj o dzieleniu się kanałem oraz blogiem z innymi osobami, które uczą się matematyki. A tymczasem zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego zadania.